Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej, odcinku podsumowującym dzień wczorajszy na kortach Flushing Meadows. Oczywiście przede wszystkim tutaj priorytetowo skoncentrujemy się na meczu Igi Świątek, który był spacerkiem, ale o tym za chwilę, ale też powiemy o kilku niespodziankach i też o spotkaniu Huberta Hurkacza.
Dokładnie tak. Także podsumowanie tego, co się działo trzeciego dnia, czwartego już oraz zapowiedź też piątego dnia zmagań w Nowym Jorku. Oczywiście zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco. Dziękujemy Wam za ogromny, mega fajny odbiór relacji live z poprzedniego meczu Igi właśnie i zapraszam oczywiście już na sobotę, także aby być na bieżąco, zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, do lajkowania oraz oczywiście dyskusji w komentarzach. I zaczynamy dzisiaj oczywiście od Igi Świątek i jej e, zwycięstwa nad Japonką sześć do zera, sześć do jednego. Tak naprawdę ten mecz był bardzo jednostronny i chyba zbyt wielu wniosków po tym meczu nie możemy wyciągać, tak jak można było mówić, że jest może jakiś kryzys w grze Igi, bo na pewno ta gra nie wyglądała w pierwszej rundzie tak, jakbyśmy chcieli, od paru dobrych tygodni już nie wygląda, to raczej ten mecz odpowiedzi nam nie dał.
Tak, nie dał, ale co warto tutaj podkreślić, przeciwniczka, która pierwszy raz zagrała w drabince głównej turnieju wielkoszlemowego, zazwyczaj gra w imprezach dużo niższej rangi. E, chyba że w deblu, oczywiście, ale tu panie grały, wiadomo, jeden na jeden przeciwko sobie, więc na tym się skoncentrujemy, więc to był jej debiut w drabince głównej turnieju wielkoszlemowego.
Chyba że w deblu. Tak.
Po y, bardzo zaciętym boju w pierwszej rundzie pokonała Darię Saville. No i tutaj po prostu wszystkie argumenty, właśnie też to mówiliśmy podczas transmisji na żywo, że wszystkie argumenty tutaj przemawiały po prostu na korzyść Igi, doświadczenia, liczba spotkań, miejsce w rankingu, liczba rozegranych turniejów wielkoszlemowych. No po prostu naprawdę wczoraj Japonka argumentu nie miała, żeby się przeciwstawić. Ten gem, który wygrała i to po długiej, po długiej walce.
Tak, chyba za piątym albo szóstym razem była w stanie wykorzystać przewagę.
Tak jest, tyle, tyle przewag było i równo, równowagi, przewagi. I ten gem widać było, ile dla niej znaczył, a mówimy wciąż tylko o jednym gemie.
Tak, o jednym. Dokładnie, więc myślę, że, że Iga tutaj na pewno dużo o tym spotkaniu w ogóle mówi statystyka niewymuszonych błędów, Iga sześć, natomiast Japonka aż dwadzieścia osiem, co pokazuje, że tak naprawdę no ona decydowała o tym, czy wymiany w ogóle będą dalej rozgrywane, czy, czy będą tutaj z jej strony błędy, więc tak jak mówię, zbyt dużo o Polsce nie można powiedzieć, oprócz tego, że była na pewno solidna, na plus na pewno serwis, szczególnie płaski na, na zewnątrz, na stronę przewagi.
To jest coś, czym Iga niezwykła, nie przyzwyczaiła nas do tego kierunku. Jeśli już na zewnątrz, to raczej na stronę równowagi tym slajsowanym, rotacyjnym serwisem, ale jeśli chodzi o taki typowy płaski serwis, to jak najbardziej nawet w tej pierwszej rundzie to się rzuciło w oczy i na pewno jest to kontynuowane, dobrze to wygląda, więc na pewno za to duży plus, ale nie popadajmy, myślę, że w hura optymizm, że tutaj wszystko wróciło do normy, że jest znakomicie, ale na pewno jest ustabilizowana gra Igi i, i to było widać, że, że pewnie dosyć czuła się na korcie. No i kolejne spotkanie z...
Tak, i, i, i na pewno tylko tak kończąc jeszcze wątek tego meczu z Japonką, na pewno po prostu zrobiła wszystko, aby sobie tego życia na korcie nie utrudnić wczoraj, tylko po prostu szybko, lekko, łatwo i przyjemnie.
Mhm. I był czas na tego legendarnego steka, o którym mówiła w wywiadzie pomeczowym.
Yy... Tak. Tego, tego drugiego.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Dokładnie tak, także tak.
Uwaga, drogo. <laughs>
Kolejna rywalka?
Anastazja Pawluczenkowa. E, no tak, w teorii spodziewamy się, że pójdzie trochę poprzeczka w górę, no bo Pawluczenkowa to nie jest tenisistka, która debiutuje w drabince głównej, to nie jest też tenisistka e, siedemnasto- czy szesnastoletnia, no jest to tenisistka doświadczona, tak, nie no, trzy, tak, tak, tak.
Nie wypominając wieku, aż trzydziestotrzyletnia, tak jak na kobiecy tenis to jest dosyć duży wiek.
Dokładnie, więc doświadczona po prostu też jeśli chodzi o liczbę ym, odhaczonych turniejów wielkoszlemowych, o liczbę zagranych w ogóle turniejów w tym zawodowym cyklu.
Tak. Była finalistka Rolanda Garrosa, najwyżej jedenasta w rankingu, dwanaście wygranych turniejów na poziomie W T A, także na pewno to C V jest dosyć mocne, natomiast jeśli byśmy przytoczyli jedyny mecz pomiędzy paniami Igą a Rosjanką, no to tutaj możemy tylko powiedzieć, że to był jeden mecz w Królestwie Igi Świątek, czyli w Rzymie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i tam Rosjanka nie wygrała ani jednego gema, odjechała na tak zwanym rowerku.
Zawo- Tak jest, no to też... Tak. Mhm. Tak, ja pamiętam, pamiętam ten mecz, bardzo dziwne spotkanie to było, na pewno nikt się nie spodziewał y, czegoś takiego, ale też pamiętajmy, że właśnie y, odbył się ten mecz na nawierzchni ziemnej, na kortach jeszcze mało tego, które Idze bardzo y, leżą, tak, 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 więc, y, więc po prostu mówi się, że mecz meczowi nierówny, aczkolwiek nie mielibyśmy nic przeciwko, gdyby historia się powtórzyła.
Ulubione chyba, ulubione chyba w turze. Oczywiście. Pawluczenkowa na pewno charakteryzuje się stylem gry dosyć płaskim. E, tak jak już to często mówię, większość zawodniczek zza naszej wschodniej granicy takim stylem się właśnie charakteryzują i tutaj możemy się spodziewać tego, że na pewno piłka będzie latać dużo szybciej niż w meczu z Japonką, także zobaczymy, w jaki sposób Iga będzie się w stanie temu przeciwstawić, no i też ile będzie w stanie trafiać Pawluczenkowa po prostu tych piłek, które na pewno będzie zagrywała agresywnie, ofensywnie i tutaj ważne, żeby Iga też neutralizowała te ataki i nie, nie dawała się zbytnio spychać do defensywy, jeśli chodzi o to, więc myślę, że na pewno największe nazwisko dotychczas, jeśli chodzi o przeciwniczki Igi.
Tak, tak, trzecia runda, tak jest.
Także, także tutaj oczywiście zaraz przejdziemy sobie do Huberta Hurkacza, ale może porozmawiajmy też o chwilę o Rybaki.
Tak, ale wiesz co, to o Rybakinie to jest jedno, ale też tak takim, no bo to też właściwie dotyczy już tematu Rybakiny, ale chodzi o to, że trochę się Otwiera ta drabinka właśnie w sekcji Igi, czyli cała ta górna część drabinki mhm.
Mhm. Tak, tak.
właśnie, czyli Jelena Rybakina, która się wycofała, o której zaraz tutaj więcej powiemy.
Mira Andrejewa
Mira Andrejewa odpadła, tak jest. Naomi Osaka wczoraj odpadła z Karoliną Muchową w dwóch setach, przyznam.
odpadła z Karoliną Muchową. Katastrofalne błędy Osaki, tak, przy, przy, tak.
Osaki. Mecz do pierwszego, do pierwszej rundy nie, nie dało się porównać.
Absolutnie nie. Tutaj przy pięć cztery, kiedy w końcu przełamała w drugim secie Muchową, przy breakpoincie naprawdę katastrofalny błąd. Później przy piłce meczowej również, no takie flashbacki z Paryża, z Paryża, kiedy już prowadziła Osaka z Igą i miała wszystko na tacy. Znowu dała się wkręcić w takie swoje błędy niewymuszone, mało zrozumiałe, no i na pewno szkoda Japonki, natomiast Muchowa to jest też zawodniczka, który bu-, która budzi moją sympatię tutaj, jeśli chodzi o, o to, jak, jaka po prostu jest pogodna na korcie, jeśli chodzi o styl gry, też ją dobrze znam po prostu z dzieciństwa, także też na pewno tutaj mocno kibicuję, no i fajnie, że w końcu Czeszka jest po prostu zdrowa.
Tak. Zdrowa, tak. I po, po operacji nadgarstka e, może już rywalizować na tym najwyższym poziomie i przeciwstawiać się właśnie tym najlepszym, jak to miało miejsce rok temu jeszcze w okresie Rolanda Garrosa.
Tak. Dokładnie tak. Także jeszcze Jasmine Paolini została w tej sekcji Igi.
E,
To jest najwyżej rozstawiona zawodniczka w połówce Igi.
tak.
To jest możliwy potencjalny półfinał, ale do tego oczywiście bardzo, bardzo daleko. Oczywiście Jessica Pegula również gra dalej, no ale wróćmy do Rybakiny.
Tak. Tak jest, która no naprawdę nie wyglądała dobrze, wycofała się wczoraj ku zaskoczeniu chyba wszystkich, bo właściwie tuż przed meczem y, zrezygnowała z gry y, właśnie w trzeciej rundzie, w drugiej rundzie, w drugiej rundzie, ale faktycznie to można było zwrócić uwagę na to, że ona już nie wyglądała najlepiej podczas konferencji prasowej po pierwszej rundzie, że jakieś uczulenie, mnóstwo plam na twarzy, takich naprawdę jakby wiadomo, no to, to, to no, no nie powiem, że koszmarnie to wyglądało, wiecie o co chodzi, żeby to po prostu też nie zabrzmiało jakoś nie, nieprzyjemnie, każdemu się zdarzyć może, każde uczulenie dostać może, ale bardziej zwraca moją uwagę to, i to też dzisiaj w wywiadzie w nocy w, dla E S P N ym, jedna z y, byłych tenisistek powiedziała, że coś musi być na pewno na rzeczy, o czym my nie wiemy, bo to jest ósme wycofanie.
Tak. Tak. W drugiej. Mhm. Tak. Tak. Ósme, właśnie tutaj przygotowałem sobie taką statystykę, osiem, tak.
Ósme, tak. To, to powiemy zaraz na co, tylko do, dokończę, dokończę myśl.
Mhm.
E, a też pamiętajcie, że jeżeli coś nie funkcjonuje psychicznie, to bardzo często po prostu ciało o sobie daje znać i fizyczne jakieś kłopoty się dzieją.
Tak.
No i tu y, możemy przytoczyć.
Są jakieś teorie, teorie spiskowe, jeszcze dokończę, że Stefano Wukow w, jak gdzieś tam w tle stoi za tymi jakimiś problemami.
Mhm.
Nie wiadomo, to jakieś konspiracje tutaj na, na w X-ie były podawane.
O kurczę. Aha.
No nie ma żadnych dowodów na to, ani argumentów, więc ja tutaj nie chcę tego w żaden sposób otwierać dyskusji na ten temat, natomiast
Tak. Czyli, że mógł przyłożyć rękę na przykład do tego, że się źle czuła, czy... czy...
czy tak, czy niektórzy w ogóle mówią, że tam było coś więcej pomiędzy nimi niż tylko relacja trener-zawodnik, natomiast no nie chcę, tak jak mówię tutaj, otwierać za bardzo tego tematu, ale jeden z dziennikarzy na, na Twitterze, który jest dosyć znany w sensie takich e, podawania newsów, to, to podał, że mówi się coś dookoła problemów o Stefano Wukowie i to tyle, więc konkretów żadnych na ten temat.
Okej. Rozumiem, tak. Okej.
Ale, ale na pewno no też to, że rozstali się kilka dni przed U S Open i nagle Elena Rybakina, która nigdy nie była nie wiadomo jak w social mediach aktywna, nagle życzy wszystkiego najlepszego z okazji urodzin Ons Jabeur, czego nigdy nie robiła w mediach, także jakby jakieś takie dziwnie dziwne rzeczy się dzieją i tylko żeby dokończyć ten temat, to Rybakina wycofała się w tym roku z Dubaju, z Indian Wells, z Rzymu, z Berlina, z Eastbourne, z Igrzysk Olimpijskich, z Toronto oraz z U S Open.
Mhm. Mhm. Dziwne ruchy. Tak. Mhm.
Osiem turniejów bardzo ważnych, bardzo dużych turniejów.
Bardzo dużo.
No i ja mam po prostu tylko nadzieję, że zakończy się na kłopotach fizycznych i nie będzie to miało podłoża mentalnego jakiegoś większego.
No i tak, ale właśnie też nawiązując o tym, o tym do, do, do czego mówiłam, widzisz, no tu ciekawy wątek poruszyłeś Stefano Wukowa, e, czy, czy coś tam może być na rzeczy, na pewno będziemy to śledzić i, i na pewno będziemy y, oczekiwać na jakieś ewentualne informacje, czy coś się, czy coś się przedostanie y, do wiedzy po prostu po, poza ten ich team.
Tak.
Natomiast większość kłopotów to jest tak, albo problemy z mięśniami brzucha, e, albo mm, zatrucie pokarmowe, albo w, po prostu e, choroba, tak?
Tak.
E, no tak, albo no, mięśnie brzucha mówiłam, więc tak dość, dość dziwnie to wszystko wygląda.
Dziwne, dziwne, tak. Także życzymy zdrowia Rybakinie, ponieważ tak.
A tym bardziej, że to, co właśnie teraz na ciele jej się pojawiło, no to ewidentnie po prostu plamy.
Mhm.
Mm, można to zobaczyć, jest takie zdjęcie na X-ie właśnie krąży, ale po prostu plamy tutaj, wszędzie na buzi.
Tak. Mhm. No, wkleimy wam tutaj, tak, wkleimy wam tutaj jak najbardziej, żebyście zobaczyli.
O, to wkleimy, tak, tak, tak.
No i życzymy, tak jak mówię, tur kobiecy życzy, tur kobiecy potrzebuje zdrowej Rybakiny, która po prostu jest jedną z najlepszych tenisistek, która aktualnie występuje w kobiecym tenisie.
Zdrowia.
No dobrze, skoro jesteśmy przy, przy kobietach, to może już zamknijmy ten temat i zapowiedzmy, co jeszcze się dzisiaj wydarzy, bo dzisiaj dosyć kilka ciekawych spotkań nas czeka, jeśli chodzi o drabinkę damską.
Okej.
No myślę, że taki, co na pierwszy ogień idzie Coco Gauff z Eliną Svitoliną, czyli myślę, że to będzie pierwszy sprawdzian dla Amerykanki, jeśli chodzi o obrończynię tytułu.
Bardzo ciekawe spotkanie może być, tak.
No i na pewno to będzie mecz bardzo ciekawy. On się odbędzie dzisiaj o osiemnastej na stadionie Artura Ashe'a, także na pewno to będzie bardzo ciekawe Spotkanie. Emma Navarro kontra, kontra Marta Kostiuk to też jest jedno z ciekawszych spotkań na dziś.
Marta Kostiuk.
Oczywiście jeszcze tutaj tak.
Vekic Stearns, no to też może być...
Mhm.
Vekic na razie trzyma się swojej ostatniej dość wysokiej dyspozycji, no bo tak trzeba to nazwać, mimo wszystko półfinał Wimbledonu, finał Igrzysk Olimpijskich, dyspozycja, dyspozycja naprawdę dobra, a też pamiętajmy, czyli to jest trzecia nawierzchnia teraz, więc jeśli zrobi dobry wynik, to naprawdę brawa dla Donny, bo to nie jest łatwe na trawie, na mączce i później jeszcze na korcie twardym.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Xinwen, mhm. Tak. Dokładnie. Na hardzie. Tak, Xinwen Zheng będzie grała z Niemką Niemeyer, także to też jest dosyć ciekawe spotkanie tak stylowo. Chinka zawsze przegrywa pierwsze rundy w tych pierwszych dniach, także to może być pierwsze, a co powiedziałem?
Pierwsze sety. Pierwsze rundy.
Pierwsze sety, tak, pierwsze sety.
<laughs> Pierwsze sety.
W pierwszej i drugiej, w pierwszych rundach przegrywała pierwsze sety, także zobaczymy, jak teraz sobie z tym wszystkim poradzi. Oczywiście jeszcze dzisiaj Paula Badosa, która również jest w dobrej formie, także na pewno interesujące widowisko z Rumunką Ruse, także myślę, że tutaj będzie dużą, dużą faworytką.
Tak, Elena Gabriela Ruse.
Tak.
Mhm.
To co, przechodzimy do, do panów.
Do mężczyzn, tak.
Hubert Hurkacz?
Tak jest. Hubert Hurkacz, który no nie jest sobą, po prostu, tak najdelikatniej rzecz ujmując, nie jest sobą.
Tak.
Też wczoraj podczas transmisji na żywo właśnie mówiliśmy o tym, że tak jak w, podczas turnieju Wimbledon, Wimbledońskiego w Londynie Hubert rzucał się do wielu tak. uderzeń niepotrzebnie, aż wręcz coś, co czasami można było odpuścić. E, czy też w innych spotkaniach, bo on jest bardzo sprawny fizycznie i właśnie bardzo często tym zasięgiem ramion i tym, że właśnie gdzieś tam się jeszcze rzucił, jeszcze niektóre piłki potrafił wybrać.
Tak.
Tak, tu wręcz odwrotnie, wręcz takie piłki, że ale jak to, nie ruszasz?
Czasami odpuszczał, tak.
Tak, tak odpuszczał. Widać było taki trochę niby pięść zaciśnięta, szczególnie, że najdziwniejsze było dla mnie to, że coś, czego wcześniej nie widziałam. Wstawał z ławki, zaciskał pięść, na przykład po, robił, okej, no to, ale to tak po, po przegranym secie wstawał, tak się próbował zagrzewać do walki, ale ogólnie i, i to też wiemy, że ta jego mowa ciała jest zazwyczaj, tak, i zazwyczaj jest taki trochę nawet ospały, bym powiedziała, ale pokazał przecież na początku tego sezonu, yy, że potrafi.
A nie, to robił, to robił. Tak, tak. Mhm. Tak. Różna, tak. Tak. Tak, ale to było coś więcej niż ospałość, tak jak przy, ro-, przy pierwszych rundach Rolanda Garrosa na przykład w tym roku, kiedy też już znowu wróciliśmy do tej takiej rzeczywistości, gdzie Hubi był trochę ospały, no to tutaj mimo wszystko też ta gra kompletnie nie szła e, za tym, e, że, że po prostu było i nastawienie dosyć takie ciche, ale i też widać było, że Hubi nie jest sobą.
Yy. Mhm. Tak.
E, no pytania będzie trzeba zadawać, czy było potrzebne granie na przykład w Montrealu, czy nie, nie warto było zrobić sobie jeszcze tego tygodnia przerwy na przykład, e, popracować, bo znowu Hubi grał tydzień w tydzień, e, miał problemy z plecami w Cincinnati, dlatego też e, zszedł tam z kortu w e, drugiej rundzie bodajże lub trzeciej, e, więc po prostu no, nie opłaciło się raczej to wracanie jak najszybciej do gry, bo ani wyniki za tym nie poszły, ani pewność w żaden sposób tutaj co do ciała nie była.
Mhm. Tak, no i co też tak jest i też co mm, najdziwniejsze, najciekawsze z jednej strony, E, że serwis, który jest zazwyczaj no, taką najmocniejszą bronią, bo ile razy mówiliśmy, że Hubert jest jednym z najlepiej, jak nie najlepiej serwującym obecnie zawodnikiem w tym męskim turze, no tak serwis po prostu kompletnie nie pomagał Hubertowi.
Tak. Tak, był taki moment, gdy Jordan Thompson by prowadził dziesięć do trzech w asach, więc tutaj to w ogóle taka statystyka, która pokazuje to
Mhm. To statystyka nie, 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 w ogóle jakby nie pasująca do Huberta, do tego, do czego nas przyzwyczaił.
do Huberta.
No i szczególnie w drugim secie to, to, to też y, tutaj warto podkreślić, trzy gemy serwisowe miał Hubert i wszystkie trzy gemy przegrał.
Tak. No tak, także...
Więc y, no pytanie teraz, jak y, na pewno muszą usiąść z trenerem, przeanalizować, e, odpowiedzieć na pewno sobie sami na pytanie, jak, jak to zdrowie, jak po prostu jak kolano, no i co dalej z tym, z tym kalendarzem.
Dokładnie, dokładnie. Myślę, że oczekiwań nie było wobec Huberta, także tutaj absolutnie nie jesteśmy rozczarowani w żaden sposób, ale po prostu raczej martwimy się o zdrowie i żeby po prostu wrócił do pełni siły, a jeśli wróci, to na pewno będzie Hubert wracał też do swojego optymalnego poziomu.
Nie, to nawet nie, nie, mhm, dokładnie. Tak. Tak, a nie żeby za chwilę nie, nie była konieczna przerwa, na przykład półroczna, tak, bo się okazało, że jednak powrót był zbyt szybki.
Dokładnie. No dobrze, to największa sensacja moim zdaniem tegoroczna, jeśli chodzi o cały tour A T P, czyli Carlos Alcaraz przegrał z Holendrem i ty dużo lepiej sobie radzisz z tym nazwiskiem, także przejmujesz pałeczkę.
Tak, bo, bo jedni mówią Botic, inni mówią Botic, ale Botic van de Zandschulp e, sprawił niespodziankę, trzy do zera pokonał Carlosa Alcaraza, e, ale zanim, bo tutaj też e, to tak analizowaliśmy sobie to spotkanie, rozmawialiśmy tutaj i Michał mówi, wiesz co, ja, ja coś kojarzę, chyba z nim grałem.
<laughs> Tak. Sprawił niespodziankę ogromną.
No i tak sprawdził, faktycznie graliście w Czechach w dwa tysiące szesnastym roku, sześć cztery, siedem pięć wygrał van de Zandschulp.
W tym roku, tak. Tak, także się śmiałem, że, tak, więc się śmiałem, że więcej gemów ugrałem w pierwszych dwóch partiach niż Carlos Alcaraz, także e, okej, powiedzmy, że zrobiło mi to dzień. <laughs>
Tak jest. I no więc taka ciekawostka po prostu, czyli kolejny do naszej listy, z którymi grałeś, z, którzy obecnie grają w zawodowym turze.
Tak. Tak.
Natomiast ja tak pokrótce powiem od siebie, Carlos Alcaraz, po którym moim zdaniem widać, że jeszcze siedzi trochę ten finał Igrzysk Olimpijskich w nim przeciwko Nowakowi Djokoviczowi, ale też oddaję tutaj naprawdę Van de Zandschulpowi, że zagrał fenomenalnie po prostu i to jest czasami właśnie tak w tenisie jest, dzień konia tak zwany przeciwnika, twój trochę słabszy i niespodzianka gotowa.
Tak. Wiesz co mi, mi, mi się przypomniałeś, kiedy patrzyłem na to spotkanie?
Mhm.
E, zwycięstwo Robina Soderlinga nad Rafą Nadalem w, podczas Rolanda Garrosa.
Było, pamiętam.
To była pierwsza porażka Hiszpana w, w historii na kortach w Paryżu. Ja nie mówię, że to jest ten sam kaliber sensacji, bo na pewno Rafa przegrana pierwsza na Rolandzie to było coś większego niż Alcaraz mimo wszystko, ale chodzi mi o styl gry, w jaki sposób był w stanie dominować, jakie niesamowite E, rzeczy potrafił wyczyniać naprawdę Holender, jeśli chodzi o obronę breakpointów, jak ofensywnie grał, jak mądrze grał, no to naprawdę mi się przypomniało to, w jaki sposób był w stanie grać właśnie Robin Soderling z Rafą Nadalem bodajże w dwa tysiące dziewiątym roku w Paryżu.
Tak. Tak.
To była ta niesamowita sensacja i tutaj też, tak jak mówię, kaliber trochę mniejszy, ale styl gry na pewno bardzo, bardzo podobny tutaj do, do tego, co mieliśmy kilka lat temu. No i Alcaraz, no myślę, że mimo wszystko dwa turnieje wielkoszlemowe wygrane w tym roku. Bardzo dobry sezon, jeśli o to chodzi.
Na pewno sezon można do, tak, na pewno jeszcze w Mastersie go zobaczymy, a też to nie jest tak, że on zagrał jakoś, zagrał słabiej, ale też do niektórych piłek takich naprawdę kosmicznych, trudnych dobiegał, a Van de Zandschulp po prostu jeszcze potrafił wczoraj z tego tą, tę kropkę nad i postawić i naprawdę zagrał po prostu wczoraj fenomenalnie, a też zaciekawiło mnie, z jakim spokojem po ostatniej piłce podszedł, zdjął czapeczkę tu.
Tak. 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 <laughs> No jak to Holender taki, wiesz, bardzo zimny, niby trochę jak Szwedzi, jak ludzie nie z Bałkanów, tylko ze Skandynawii, o, zimni.
Dzięki, good match. <laughs> Taki pełen, pełen spokój. Aha. Tak, tak.
Natomiast Holandia to oczywiście nie Skandynawia, żeby tutaj mnie nikt nie, <laughs> nie, nie posądzał o brak znajomości geografii.
<laughs>
Natomiast co do Alcaraza jeszcze wrócę, to tak jak mówisz, to nie był mecz tak jak w Cincinnati z Monfilsem faktycznie grał dramatycznie, tak tutaj nie można powiedzieć, że Alcaraz przeszedł obok meczu i, i po prostu Holender to wykorzystał, tylko po prostu tutaj zagrał na niebotycznym poziomie i wielkie za to dla niego gratulacje.
Słabo, tak. Że grał, tak. Jak Botik.
Dokładnie.
Albo Botic.
Jannik Sinner też już melduje się w trzeciej rundzie, tak samo jak Daniil Miedwiediew.
<laughs>
E, także dzisiaj, jeśli chodzi jeszcze o mecze, to na pewno amerykański szlagier, bardzo ciekawe spotkanie.
Tak, Shelton Tiafoe, to będzie ciekawe.
Tak, to będzie bardzo, bardzo emocjonujące spotkanie.
Mhm.
W zeszłym roku spotkali się panowie w, trzy, w ćwierćfinale tego turnieju, natomiast teraz już w trzeciej rundzie, także tutaj jeden z nich na pewno nie obroni swoich punktów. No ciekawe to będzie spotkanie. Tiafoe, który ma swoje momentum, był w ćwierćfinale w, w Cincinnati.
I od wczoraj wiemy, że trenuje z Davidem Wittem, czyli byłym trenerem Jessiki Peguli i przez chwilę, przez kilka miesięcy, bo to bardzo krótka współpraca się okazała, Marii Sakkari.
Tak, byłym trenerem. Tak. Mhm.
To jest jeden z tych niewielu przypadków, który przeskakuje, bądź też potrafi, nazwijmy to tak, po prostu, bo nawet słyszałam nieraz takie głosy, jak ktoś prowadził na przykład mężczyzn, właśnie nie potrafiłbym prowadzić kobiet.
Dokładnie.
W każdym razie jeden z niewielu przypadków, które po prostu właśnie trenerów z damskiego do męskiego tenisa.
Tak, do męskiego tenisu. Dokładnie. Popyrin kontra Djokovic to jest kolejne bardzo ciekawe spotkanie. Popyrin przecież wygrał dopiero co swój pierwszy tysięcznik w Montrealu z Djokovicem, który w drugiej rundzie dostał walkowera od swojego rodaka.
kiedy prowadził dwa do zera w setach. No i Sasza Zwieriew jeszcze dzisiaj. To są dzisiejsze mecze, to już tak, tak, z Etcheverrym to będzie raczej już się działo po północy, także Djokovic i Zwieriew trochę później, także jeśli chcecie obejrzeć te spotkania, to trzeba będzie zarwać, zerwać nockę, ale spokojnie, jest weekend, także <laughs> dokładnie.
Z Etcheverrym, tak. Tak jest, można odespać.
Choć ja jutro o ósmej wstaję też, <laughs> znaczy o siódmej, bo o ósmej gram, także <laughs> tak.
Znaczy w sumie w ogóle jutro mamy też bardzo tenisowy dzień, bo rano raz, że Michał gra, dwa, że później się wybieramy na finał.
Na finał Bohdan Tomaszewski Cup, dokładnie tak, także
Tak jest i pewnie może coś tam przygotujemy dla Was z tej okazji.
tak.
A przypomnę, Michał jest ostatnim Polakiem, który ten turniej wygrał i to dwukrotnie, więc, więc pan Tomasz ponownie zaprosił nas już wspólnie, <laughs> ale tu wiadomo.
Tak. Dokładnie. Mam nadzieję, że w tym roku już będę w stanie podarować ten puchar, przekazać Polakowi, że, że nie będę już tym ostatnim, ale wiem, że są szanse na to, że w tym roku może Polak zdobyć to trofeum, także trzymamy mocno kciuki i tym akcentem chyba yy, zakończymy na dzisiaj.
Mhm. Tak jest. No i zapraszamy rzecz jasna na jutro na transmisję meczu z Igi Świątek, bo to na pewno się widzimy.
Dokładnie. Tak, czekamy jeszcze na dokładną godzinę na Plangier.
Tak jest, to wszystko będzie w społeczności podane, ale jak będziecie tylko wiedzieli już też, o której Iga gra, to spodziewajcie się, że po prostu my też wchodzimy i zapraszamy, bądźcie z nami, bo naprawdę wczoraj też super transmisja była i, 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 i dużo interakcji z Wami.
Tak jest. Dokładnie. Dokładnie.
Dziękujemy bardzo i się widzimy.
Dziękujemy i pamiętajcie oczywiście o subskrypcjach, bo inaczej będę musiał przynieść Lucjana i on wam to wytłumaczy w inny sposób.
Tak, koniecznie.
Dla niewtajemniczonych Lucjan to nasz kot, gwiazda YouTube'a.
Tak jest.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pa!